Dzień dobry, siemanko, witajcie na naszym nowym vlogu. E, jest godzina chwileczkę po siódmej. E, ja już z Teodorem oczywiście wstałam, to znaczy Teodor ze mną albo jakkolwiek. Teodor mnie obudził. Teodor już jest ubrany, ja już też jestem ubrana. E, byłam po Leona, ale on ma już naszykowane ciuszki. E, ale nie chce mu się jeszcze wstać, więc e, chwilę jeszcze śpi. Teodor ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cześć, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cześć, pięć, sześć. I góra, góra. Góra, góra, ura, awantura. Mój mały dziedziuś. Spędźcie z nami dzień. dzień. A powinnam zacząć cześć i czołem kluski z rosołem. I tak chyba będę zaczynała każdego vloga. Słuchajcie, Teodor usnął. Tutaj ja lecę po Leona. Synku. Ubieramy się?
Tak jest szybko.
Bo nie zdążymy.
Tak, bardzo w nocy.
No co to? No właśnie, to, to dawaj, pojedziemy szybko jeszcze w nocy, dawaj. Bardzo ładnie. I drugi but. Dobra, wychodź, synuniu. Dawaj. Dawaj, dawaj, bo jest... Leonek, dawaj, bo jest ciemno. Jak nie wiem co. Mhm. Wychodzimy. Padam na twarz. Jadę. Jadę zawieźć tych moich, tego mojego smoka. Powiem wam tak, nasz synek ukochany mógłby śpiewać taką piosenkę. Mam supermoce i gwarantuję nieprzespane noce. Zdecydowanie. Ha, powiem wam, jest hardcore. Teodorowi wychodzą chyba cały czas więcej i więcej zębów. Ja się bym chciała trochę ogarnąć. Eee, no i co? Posmarowane mam to, to zimno. Zaraz sobie to idę jeszcze zmyć. A posmarować znowu na nowo. I idziemy ćwiczyć na brzuchu leżenie. I walnę kawę. Kochani, trochę umyję podłogę. Z tego względu, że Teodor chwilę leży, więc ja mam ten czas. Więc ja się zabiorę za podłogę, zrobię szybki jakiś obiad. No i będzie czas jechać po Leona. Ja widzę, że już mam mega duży odrost. Bardzo szybko mi rosną te włosy, w sensie to fajnie, ale powiem wam, że z tym malowaniem jest trochę kłopotliwe to. Natomiast my za trzy tygodnie jedziemy do Polski, więc ja jeszcze przytrzymam dwa tygodnie te włosy i dopiero umaluję je za te dwa tygodnie. Trudno, bo nie będę malowała przed samym wyjazdem do Polski też jeszcze raz. Więc wytrzymam. Teodoreczek sobie siedzi w salonie. Siedzi, no bawi się, leży sobie. Robię sobie właśnie pierś z kurczaka. Zrobię pierś z kurczaka po prostu z ziemniakami, z ogórkami, ze śmietaną. Taka, taka mizerię zrobię.
Ta przy, tą przyprawę uważam kebab gyros za w ogóle uniwersalną. Naprawdę, ja tego kebab gyros używam do wszystkiego. Troszkę sobie więcej jej muszę dołożyć tej przyprawy. Na razie to wygląda tak, nic specjalnego. Jajko, bułka i na olej. Nasze nieodkładalne dziecko. Tak, nasze dziecko zrobiło się po prostu nieodkładalne. Ja w tym momencie już mu daję po prostu smoczka. Znowu będzie leżał na ziemi, na macie, bo... Bo no nie da, nie da rady. Nie chcę w ogóle że leżę, siedzieć w tym, e, w tym nosidle. E, ja muszę zrobić te kartofle, bo, no bo wiadomo, Leon przyjdzie z przedszkola, będzie głodny. On tam nie je obiadów, więc e, no musi być ten obiad w domu. <laughs> E, kotlety już mam zrobione, jeszcze nie mam ich obtoczonych w jajku i w bułce. Mam nadzieję, że da radę, bo po prostu Teodor jest nieodkładalny dzisiaj. E, no. Najlepiej wszystko z mamusią i tak dalej, żeby go nosić i najlepiej pokazywać. Nawet nie można z nim usiąść, bo ja bym jeszcze, powiem wam, usiadła z nim, żeby tutaj sobie siedział. Ale nie da rady, bo wtedy też jest płacz. Ja muszę chodzić i mu pokazywać, co tu jest w domu, jak wszystko wygląda. Trudno, teraz będzie musiał chwilę nawet i popłakać. E, no bo ja muszę coś zrobić też. Staram się bardzo szybko. Chociaż wiecie, to jest nawet nie taki jego płacz, tylko taki o, takie nawoływanie. Staram się szybko, ale no niestety, słuchajcie. Takie życie! Moja mała rada dla wszystkich rodziców. Chociaż myślę, że dużo rodziców to wie. Jeżeli wasze dziecko słyszycie, że się zajęło, że w ogóle się nie odzywa, że sobie się coś tam gaworzy, nie podchodźcie. Nie pokazujcie się. To jest najgorszy błąd. Ja w tym momencie bardzo po cichutku poszłam po talerze i bardzo po cichutku wszystko robię, żeby mnie tylko nie usłyszał. On sobie gada, on sobie tam się bawi, jest git. Nic się nie odzywajcie, nie pokazujcie się. Kochani, kartofelki mi się już gotują, tutaj mam już gotowe kotlety. No i zrobimy surówkę z takich, surówkę, taką mizerię z ogóreczków. Beczka jest w procesie. Dajcie znać, czy wy staracie się jeść warzywa ze skórką. My te, które się da jeść, po prostu jemy ze skórką. I Leon też. No w przyszłości oczywiście Teodor także. Do tego dodam śmietanę dziesiątkę taką um, sztywną, nie taką lejącą. Słuchajcie, my sobie razem musimy gotować, bo oczywiście syneczek nie poczeka. <laughs> Już wam pokażę, pokażę, jaką herbatkę piję. Słuchajcie, w zasadzie to nawet nie jest herbatka, tylko to są takie ziółka. To jest skrzyp polny na nereczki. Tak, moja dupka malutko jest śpiąca. Śpiący jest mój dziubasek. Mleczka nie chce zjeść, tylko chce z mamusią cały czas, tak. Smaczne. Taki kolorowy kubeczek. No.
Muszę to wypić, zanim pojedziemy po Leona, wiesz? Ty nie możesz takich rzeczy, wiesz? Ale ty możesz sobie dotknąć kubeczek. Zobacz, jaki fajny, piękny. Prawie wypite, kotleciki teraz smażę, a ziemniaczki są już w piekarniku. Dwa kotleciki dla Leonka, jeden. Zima, pada, pada śnieg, pada śnieżek. Ja szybko jadę, bo już jest za dziesięć, więc muszę się trochę pośpieszyć. Teodor usnął, zjadł. No i jadę. Mój problem z pakowaniem, z parkowaniem, tragedia jest za dwie, pierwsza. No ale jestem już pod przedszkolem. Byłabym te dwie minutki wcześniej, ale powiem wam, jest taki wysyp ludzi zawsze tutaj, jak już trzeba odbierać dzieci, że po prostu ciężko jest się, wiecie, e, ciężko jest się bić. Dobra, więc ja lecę. Tutaj się otwiera tak drzwi, cyk, i się wchodzi do przedszkola. Halo!
Schneeflocken, hallo.
No dawaj, dawaj. W drugą stronę też się tak e, otwiera takim dzwonkiem. Okej, i jesteśmy. Pada, pada śnieg, tak? Fajnie było? Jadłeś na śniadanie. Co jadłeś na śniadanie?
No, nie, no, nie pamiętam.
No, o Boże, masz słabą pamięć. Dobra, kochani, nagram już z domu.
Wybabam.
Że tyle jest dobrego z tego, że tak trochę później byłam, e, bo pani już ubrała.
Dlaczego tak śmiejci?
Co tak śmierdzi? Nie wiem, mi nic nie śmierdzi, a tobie?
I tak.
No, tyle jest dobrego, że już go pani zaczęła ubierać, więc git.
Mama, a ta kojeczka?
No. Słucham?
A ta kojeczka?
No mam tą kuleczkę, ale już jesteśmy pod domem i jej w końcu nie zjadłeś. To może już ją zjesz po obiedzie, co?
Dlaczego?
No bo sobie nie przypomniałeś o niej, a teraz już jesteśmy pod domem.
Mamo.
Nie no, zjedz sobie, bo była taka umowa, że ją zjesz teraz. Jesteśmy już pod domkiem. Proszę, Simonie. Masz? Dobra. Widzisz, tutaj trzeba tak bardzo powolutku jechać, jak się jest pod domkiem już. Tak? Najlepszym parkowaczem to jest tata.
Mhm.
Najlepiej umie parkować tata.
A dlaczego?
Mm, tata się na tym zna. Mamusia to tak troszkę kiepsko parkuje. Wiesz? Ale nawet jest okej, nie ma tragedii. Lecimy zjeść, kochani, obiad. Ee, no i później coś jeszcze nagram. Chciałeś coś, synku, jeszcze powiedzieć? Do widzów?
Tak.
No powiedz.
Padał na śnieg.
Zgadza się. No to trzymajcie się, później coś nagram.
Nie, mama, ja chcę pokazać też.
Chcesz pokazać, że pada śnieg? Tak?
Mhm.
To ja po prostu odwrócę kamerę, dobra? No, widzą ludzie, że pada.
Pokażę tu.
Dobrze, już wszyscy widzieli chyba, wiesz? Może być? Lecimy do domu jeść obiad, który czeka w piekarniku i jest cieplutki. Nie, nie jest, synu, gorące, dlatego że ja już wcześniej to zrobiłam. Wiesz? I tylko stało w piekarniku. Jedz sobie. Pójdę, sprawdzę do Teodora. Ja też uważam, że rządzi śmietanka.
No to jest większa. To jest, to jest, to jest prawie większa.
Większa butelka. Mhm. Mhm. I jak obiadek? Może być?
Dobra.
Siemandero.
No dobra, ty powiedz swoje.
Dobrze. Jeden, dwa, trzy mam. Trzy.
A ja tu?
Trzy.
O, a ja mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć.
<laughs>
Ja mam więcej.
Fajowo. Jemy sobie teraz orełko.
A może to, a może to, mama, może to ostatnie na pół.
Oreo, orełko, oreo. Brawo! Pięknie pomyślałeś. Pięknie, super. To zjemy ostatnie na pół.
Mhm.
A teraz moczymy. My lubimy sobie moczyć orełko w mleczku.
Tak. Mama, ten...
Ja już pokażę. Oj. Teodorek sobie leży na puzelkach. Mm.
Mm.
To jest to.
To jest to.
Mm. Mała pokusa.
Najpyszniejsze jajko.
Mhm. Ja też bardzo lubię. Pa.
Mm-mm.
Nie wyłączać?
Mm.
Dlaczego?
A.
Chciałeś coś powiedzieć?
Bo
No poczekaj, zjedz z buziunki i powiedz. Ale ona już zjadł z buzi. No to teraz powiedz, co chciałeś powiedzieć.
fajne są z domem.
<laughs> No i super.
I padał na śnieg.
Tak. Ale nie ma mrozu i wszystko roztapia się. Jestem bardzo śpiąca.
Dlaczego nie mamo, mamo? A jak szybko, jak chcemy ojejka, to, to szybko pójdziemy na dwór?
Mhm. Możemy iść na chwilę, tylko musimy Teodorka wziąć.
Mama, a jeszcze, jeszcze nie zostawia?
Nie roztopi się. Wiesz to, no w ogóle nie ma tego śniegu, synuniu. Nie ma, bo się roztapia od razu. On pada i się od razu roztapia. Bo nie ma minus jeden chociaż. Musi być poniżej zera temperatura.
O,
Leonek, słuchajcie, dojada orełko. A ja teraz sobie przygrzewam słoiczek dla Teodora. Dzisiaj to będzie taka, takie spaghetti z, z rybką po prostu dla Teodora z hipa. Jedzonko Teodoreczka. Koperkiem w ogóle też pachnie taką rybką. Przepyszne. W ogóle widać, że jest tutaj też koperek. Pada, pada śnieg. Ząb, ząbki swoje pokazujesz, tak. Piękne ząbki, dawaj.
Poka,
Takim Teodor Leonek ci wybrał. Dobra, i cię ubieramy, braciszek ci wybrał. Brawo, synku.
tylko, tylko nie ubudź, to jest bardzo fajne.
<laughs> Właśnie. Powiedział Leonek, tylko nie ubróć następnym razem, widzisz?
Nie, to jest bardzo fajne. Zobacz,
Super wybrałeś.
zobacz, je tutaj nawet mały Mario, mały Mario.
Fajne masz te auta. Mhm. Leonek narysował... Czemu zmazałeś tą A?
Oj, oj,
Oj, chciałam nagrać, że tak pięknie napisałeś.
nie, oj, nie.
Bo uczymy się literek. Słuchajcie, my trochę poćwiczyliśmy literki A pisowni. E, teraz na tą nóżkę, tak.
Mama, to mama, mama.
A teraz Leonek, jest siedemnasta już trzydzieści.
Mama, jak na mnie mówisz?
Słucham?
Jak na mnie mówisz?
Że Leonek.
Ha.
<laughs> Leonek e, chce iść teraz na dwór, jest siedemnasta trzydzieści i idziemy na dwór, bo pada śnieg, więc sobie pobiegamy trochę.
Mamo, mamo,
Słuchajcie, no jest już trochę ciemno na dworku.
mamo, uważaj, bo tu jest...
No tak już szaro, naprawdę szaro. Ale jest troszkę tego śniegu. Ja nie wiem, czy widać, że pada ten śnieg. Chyba nie widać. Zapaliłam światełka, może będzie lepiej i teraz widać, że pada śnieg. Berka, no to dawaj, ty mnie goń.
Nie wiem, dobra.
Bawimy się w berka, ale ja nie mam już siły. <laughs> Taki urok. Leon mnie trafił. Idę sprawdzić, co u Teodoreczka. Śpi sobie. Śpi sobie, a my jeszcze chwilkę. Trzymaj, damy do, do karmniczka, uzupełnimy.
I trochę mają.
No troszkę mają, ale trzeba by to odetkać i tam wsadzić, wyjąć z tych, z tych. Dobra, dawaj.
Mamo!
Brawo i zamykaj, superancko. Hop. O, mama to ma cela jak baba z wesela.
Ma?
Kurczę! Poczekaj. Spróbuję cię trafić. Kurczę, no.
Próbuj mnie. Próbuj mnie, mamo, tutaj trafić.
No poczekaj.
Nie, mamo, stamtąd.
Stamtąd.
Jeszcze, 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 jeszcze.
No. Tak daleko to ja cię w życiu nie... O, mama ma słabego cela. Dawaj, idziemy do domu na gorącą czekoladę.
Dobra.
Leonek jeszcze spróbuje śniegu. Pokaż, jak próbujesz, synku, pokaż, jak próbujesz. Ale tutaj w moją stronę, syneczku. No, Leonek jeszcze spróbuje śniegu i uciekamy. Słuchajcie, Leon ma chwilę bajeczki, ja robię szybkie naleśniczki dla niego. Do tego kakao i lecę zamknąć u niego okno, bo wietrzyłam. <laughs> Jest obecnie trzynaście stopni tam u niego, więc lecę szybko zamknąć to okno i zaczynam już grzać. Leś-, jeden naleśniczek dla Leona jest gotowy. E, tutaj królują jajka, tutaj jest trochę mąki i troszeczkę mleka, więcej jest po prostu jaj. E, więc daję mu go, chcę zjeść takiego pustego i lecę u niego zamknąć to okno, bo jeszcze nie byłam. Leoneczka. No i kochani, będziemy zmierzać do końca vloga. E, Leon się teraz kąpie. E, mm, ja szybko smażę Leon, Adrianowi kotlety, mam ziemniaczki z obiadu, zaraz mu naszykuję ten obiadek. Adrian się wykąpie, będzie jadł. E, a ja przeczytam Leonkowi bajeczkę i on sobie pójdzie spać. Także tak to u nas wygląda. Dzień pełen, pełen pracy, pełen roboty. Zaraz będzie trzeba posprzątać, bo patrzcie, co tutaj jest. Tak wygląda kuchnia po całym dniu. Obiad dla Adriana już jest gotowy. Oczywiście do tego ma ogóreczki. My czekamy z Teodoreczkiem, aż Leon przyniesie bajkę do czytania, tak?
Hmm.
Żeby mu przeczytać. Teodorek od razu też posłucha. No i zaraz może ty też będziesz kąpany, tak? <laughs>
To jest bardzo ciężkie.
No to dawaj, właśnie. Właśnie czytamy.
Najpierw, najpierw to mało.
Dobra.
Kręć się zwawa.
Kręć się żwawo, tak? Śpiewamy taką piosenkę, jak, jak myjemy zęby, tak? Śpiewamy piosenkę, jak się myje zęby, szczotko, pasto, hej, szczoteczko, o, o, o.
Tak. Tak, tak, tak. Do pana.
Śpij dobrze.
Dobrze, to idź.
Jeszcze przytulić, dawaj buziaka. O, palala.
Hmm.
Papa. Teodorek cię nie uślinił?
Nie.
Pa. Teraz ty się idziesz kąpać. Teraz się Teo się idzie wykąpać. Zaraz zobaczymy, czy Adrian już zjadł obiad. Mam nadzieję, że tak. Zjadłeś już, bo jestem mega zmęczona.
Hej.
Przejęcie.
Hej.
Z tatusiem, no. Teodorek już jest wykąpany. I lecimy szybciutko już yy, do spania. Wychodzimy, po prostu zapomnieliśmy Teodorowi wziąć piżamki i muszę go tak zapieczętować. Chodźcie.
Karmionko i spanie. Chwilka vloga, ponieważ jeszcze nie śpimy. Teodor nam niestety nie daje spać, proszę bardzo. Leży sobie na mnie. O, Adrian z nim jeszcze trochę ćwiczy. Ach, chcemy iść spać, Teodor. Teodor, chcemy iść spać, synu. No, my jeszcze jesteśmy z Adrianem niekąpani. Teodor jest wykąpany.
Ja już kąpany.
E, no, Adrian też jest kąpany, więc ja tylko nie jestem kąpana.
Mhm.
E, no, ale idziemy sobie teraz jeszcze chyba trochę filmiku obejrzeć, tak?
Mhm.
Ja mam mnóstwo nauki na studia, ale e, chcę trochę odmurzyć głowę, bo ostatnio siedzę całymi dniami w nauce i potrzebuję się trochę zrelaksować, więc obejrzymy jakiś film. Ale jak z tobą mamy obejrzeć? Jak z tobą mamy obejrzeć? No widzicie? Jak mamy z tobą obejrzeć? No. Ciężka sprawa. Słuchajcie, chciałam wsadzić sobie jeszcze paprykę, bo później mi nie, wy, mi nie wyrośnie. Bardzo Adrianowi się nie chce. Adrian.
Nie, już jest ciemno, boję się dworu. Gdzie ja teraz będę w ziemię kopał w ogródku?
Mam, mam ziemię w garażu. Adrianowi się nie chce przynieść, a to jest czas, żeby wsadzić paprykę, paprykę ostrą i pora. No przyniesiesz.
To czas na to.
Weź, no nie bądź takie.
Nie, nie ma.
Robimy sobie, jemy sobie bułeczki. Adrian posprzątał kuchnię. Ja siedzę mu na tym. Na ogonie. <laughs> Siedzę mu na barkach. I co, kochani? Wygłupiamy się troszkę, jest już bardzo późno, ale my sobie o. Herbatkę. Ej, weź no! Poczekaj, no. Chciał mnie zrzucić. Wiecie, bułeczki sobie zjem. Jeszcze, no przy, przyjaraj mi je trochę.
No to tak wolno.
Ja sobie tutaj naszykowałam do, do bułeczek. Adrian je takie przypalone, bo przypalił. To miało być dla mnie. Pokaż. O.
Zjeść.
A dzisiaj miałeś mi co zrobić?
No nie wiem.
No.
Bez świadków.
No wejrzysz. Wejrzysz, powiedz, no.
Masaż.
No, tak mnie bolą, powiem wam, tak mnie bolą barki.
Barków.
Jutro, i to naprawdę jutro, ja nie wiem, jak, jak moje serce to przeżyje, ale jutro nie będę Teodora brała w ogóle na ręce, bo padają mi barki. Najbardziej lewy, no bo tutaj noszę go cały czas. Padają mi barki.
Mogę tak gryźć czy słychać?
Bardzo. Fajnie chrupie. Kochani, masaż był, a teraz sobie oglądamy chwilę filmiku. Dzięki Wam za dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że będziecie wpadać na kolejne vlogi. Zostawcie koniecznie komentarz, koniecznie subskrypcję i łapkę w górę. Cześć!